Dzień dobry, e, cześć, to ja, e, e, wasz ukochany detektyw. I, I teraz muszę wam powiedzieć, e, że mam bardzo ciekawą sprawę, bo, bo, bo dowiedziałem się i wytropiłem, że w wydawnictwie Astrum ukazała się bardzo fajna książka e, pod tytułem Zioła i magia. Lecznicze i rytualne zastosowania roślin. I, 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 i ta książka zawiera opisy ziół i praktyczne ich zastosowanie. No mówię wam, że, że to jest bardzo dobra książka. I tę książkę powinien mieć każdy na półce. I dowiedziałem się też, wytropiłem, że książkę tę można kupić najszybciej w księgarni wydawnictwa Astrum z Wrocławia. I adres jest w w w kropka wydawnictwo myślnik astrum kropka p l oraz mail handlowy małpa astrum kropka wroc kropka p l. I jeszcze wytropiłem, że książkę tę napisał pan Lech Tkaczyk, autor wielu książek o zdrowiu i żywieniu i jest absolwentem e, i magistrem inżynierem e, Wydziału Technologii e, Żywności i ukończył e, uniwersytet i jeszcze międzynarodowe studia doktoranckie w zakresie marketingu i zarządzania, ale to już zupełnie inna sprawa. I, i właśnie on jest specjalistą w dziedzinie żywienia i zna się dobrze na, na ziołach i na roślinach i, i, i zna się dobrze na produktach i co jest zdrowe, więc zapraszam Was do, do takich bardzo zaczarowanej książki i, i koniecznie zajrzyjcie jeszcze do nas na, na, na kanały na YouTubie i na grupy i strony na Facebooku, a na YouTubie to mamy takie kanały jak Telewizja Radio Astrum, mamy taki kanał jak Księgarnia Wydawnictwa Astrum, mamy kanał Wydawnictwa Astrum i autorski pana Lecha Tkaczyka i on napisał ponad trzysta różnych książek, ale o tym kiedy indziej, więc żegnam się z wami. Halo, drogi bocianie, bocianie. No, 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 no co chciałeś? Przecież stoję koło ciebie i widzę tę książkę całą, piękna sprawa. I, i, i ja też po łąkach e, chodzę i, i latam, a, a żabek nie zjadam, bo, bo nie wolno zjadać żabek, e, tylko tak mówią, że bocian żabki jada. Wcale nieprawda, ja żabek nie jadam i nie lubię. Ja, ja lubię różne inne e, muszki i, i roślinki i wszystkie rzeczy, a, a tę książkę to uwielbiam i, i już ją nawet zacząłem czytać i, i tam właśnie jak chodzę i te zioła, widzę rośliny, to tutaj mogę się dokładnie dowiedzieć, o co w nich chodzi. Pa, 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 detektywie, żegnam.